Witam was. Jestem Karwasz 10. Ej, gdzie jest muzyka?
W skarb.
Dobra, widocznie tutaj zapomniałem, że nie ma muzyki. A nagrywałem to przed chwilą. Miałem wam powiedzieć, co jest w tym włazie. A w ogóle witam was w ostatnim, czwartym odcinku. Trochę przyciszę słuchaweczki. W ostatnim odcinku Reksio i Skarb Piratów, czyli czwartym. O, patrzcie.
Już nie mogę, już nie mogę wytrzymać!
No, Reksio dręczy Kretesa.
Ładny mamy dzień. Do Krajset.
Kret ma prawo do prywatności.
No, Reksio naszego krecika będzie dręczył
Kret ma prawo do prywatności.
nawet przez sufit. Gdyby ktoś nie wiedział, co ma tutaj zrobić, to drzewo się tak świeci, to patrzcie. Położę tutaj tylko kursor chyba. Gdzie ja to miałem zrobić?
Przestań zajmować się głupstwami typu może wróćmy pod wulkan i znajdź wreszcie ten skarb. Gwarantuję ci, że wszystko, co jest potrzebne, znajdziesz tutaj. Jak na mój gust te papugi... Ups, miałem nic nie mówić.
<clears throat> No właśnie, miał nic nie mówić, a powiedział. Te papugi mamy podotykać. Patrzcie. Jesteśmy tutaj, a tu jest skarb. Są nawet te papugi narysowane.
Grogu, Sezamie! Beczek! Uparty! Otwórz się wreszcie!
Dobra, która mówi...
Zwietrzałego!
No to już wiem.
Dasto! Zwietrzałego!
A już rozumiem.
Dasto! Grogu, Sezamie!
Źle.
Dasto! Beczek! Zwietrzałego! Grogu, Sezamie! Uparty! Otwórz się wreszcie!
Zagraniczna technologia. Kurde, co się dzieje? Oczywiście to nie było trudne, ale ja ponaciskam wszystkie skrzynie.
Już nie mogę, już nie mogę wytrzymać!
Oczywiście twórcy musieli wpakować naszego biednego krecika w każdy kącik, gdzie nie mieli co wsadzić. Teraz tutaj.
Tak jest, skarb jest nasz. Nasz! Tylko nasz! Chociaż nie. Skarb jest piratów, a właściwie należy poniekąd do domu samotnego jajka.
No właśnie, nasz narrator trochę się zagalopował. Mamy go oddać piratom. Piraci mają go oddać na cele dobroczynne.
No dobra, mamy skarb. Tylko jak my teraz znajdziemy piratów, jeśli wierzyć słowom kapitana Ogryzka, <laughs> fajnych chłopaków?
Piraci sami nas znajdą.
Dziadku Sokole Oko! Obudź się na Boga Twaroga!
Dobra, teraz! Brać go, szczury! Ha! Dałeś się nabrać! To nie była prawdziwa kura, tak jak myślałeś! Na statek z nim! Wkrótce wszystko wyśpiewa! Stop! Ktoś wziął skarb?
Ja nie.
No to wracać, patałachy!
No oczywiście. Nasi mądrzy piraci. No oczywiście myśleli, że ich nie widzimy i nie słyszymy, bo się darli strasznie.
Szkoda, że kapitan wypadł za burtę.
Dobra.
Ach, gdyby zastępca kapitana mógł przeczytać, co na mapie napisał kapitan Ogryzek.
Spójrzcie na tego Reksia, jaki on jest ogromny do tego statku.
Szkoda, że kapitan wypadł za burtę.
No te dwa szczury, które nam taszczyły znak Aidem Media na początku, nam teraz pomogą. I identycznie jak na samym początku gry. Co ja patrzacza trzeba dorwać? Właściwie czemu ta decha tutaj jest? Ona taka nie powinna być, to jest nielogiczne. Co oni? Dobra.
Co? Kapitan żyje? Pies miał dostarczyć nam skarb?
O, a my byliśmy dla niego tacy podli.
Trzeba go natychmiast uwolnić. I przeprosić. Panie Reksiu, Chciałbym pana oficjalnie przeprosić w imieniu wszystkich nas tu zgromadzonych za to nieporozumienie ze skarbem.
Wiwat!
Jednocześnie pragnę poinformować, że wyruszamy natychmiast ratować naszego, nie bójmy się tego słowa, kochanego kapitana Ogryzka.
Wiwat!
A następnie płyniemy prosto do domu samotnego jajka. Z pieniędzy uzyskanych ze sprzedaży naszego skarbu numizmatykom, hobbystom, postanowiliśmy ufundować inkubator.
Tak jest! Hurra!
Tak, jak to chciał uczynić kapitan Ogryzek.
Tak jest!
Ahoj! Do zobaczenia!
Hurra!
Kto wie, jakie wiatry i gdzie konkretnie poprowadzą nasz okręt?
I tak oto dzielny Reksio odzyskał skarb piratów i pomógł odszukać zaginionego kapitana Ogryzka.
Powodzenia! Powodzenia!
Wszyscy bardzo się cieszyli. Piraci odzyskali kapitana.
Januszu! Kapitanie! Kaszalocie! Kole oko! Żyjesz jeszcze! O, ho, ho. I wy, dzielne majtki!
Och, kapitanie.
I ty, strachu na wróble!
Kapitan mógł wreszcie zrealizować swoje marzenie i przekazać skarb na rzecz domu samotnego jajka.
I ty, blaszany drwalu!
Kury cieszyły się nawet bardziej niż kapitan, ponieważ piraci odpłynęli w świat i wyglądało na to, że szybko nie wrócą. Reksio cieszył się, bo dostał w prezencie od kur nowy, wspaniały żagiel i mógł wrócić do domu.
Ciekawe skąd miałem.
A Kret aż szalał z radości, bo odkąd skarb został odnaleziony, nikt nie otwierał mu dachu w najbardziej nieoczekiwanych momentach. Wszystko skończyłoby się naprawdę dobrze, gdyby nie... Co przytrafiło się kurom? Kim jest diaboliczny żabba? Dlaczego kosmiczne jajo śmierdzi? Tego dowiecie się z następnej części przygód Reksia.
Bo się zepsuło. No i oczywiście... Ale co by dużo mówić. Twórcy zostawili nas z takim wielkim znakiem zapytania. Co się stanie dalej? No... Czemu ja ciągle mówię no? Ja zawsze wtedy, kiedy nie wiem, co powiedzieć. Ja zawsze wiem, co powiedzieć. Tylko mi się nie chce. <laughs> No to będzie tak. Tą grę, wstyd mi się nawet trochę przyznać, ale przeszedłem na raz. Czyli dzisiaj nagrałem pierwszy i ostatni odcinek. I te między nimi też. Oczywiście mamy tutaj telefony, możemy ich namierzyć jakby co.
No nie wierzę.
Mi, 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 mi.